Jadę sobie. Tata, tata. Jadę sobie na tamte pole, tamte, tutaj.
Tam chcesz nagrywać czy siebie? To tu zmieniasz siebie i u góry.
Tutaj mam, tutaj tak mam fajnie, tutaj mam rower, a tutaj wysiadam teraz auta. Patrzcie, to jest mój traktor. Fajny. A tam stoi jeep, widzicie? Tam, widzicie? Bliżej wam, tam. Okej. Patrzcie. Tutaj pole, jak widzicie. Tam mam domek, prawda? I idę do niego. Tutaj mam błot. Jarek!
Masz malinę.
Pomachaj widzom.
Wczoraj się złamała jedna gałąź malin.
Pomachaj widzom. Wujek. A ja teraz wchodzę.
Maliny zmienię, wiesz?
A tam jest mój traktor. Widzicie, prawda? A tam właśnie. Tam gdzie był, prawda? Tam. A tam jest piaskownica.
Ale mogę?
A gdzie? Mrówki.
Ty, ale te zabawki powinieneś wyrzucić, no. No. Jak tam twoja buda ma dużo prześwitów? Nagraj mi w środku budę.
Otwieram tu. Tak jest tu w środku. Room tour. Tutaj mam bałagan. Koniec. Koniec! Patrzcie, tutaj się zapala lampka.
No dobra, daj mi mój telefon już.
Tutaj się zapala lampka.
Czemu ty w butach chodzisz?
Co? No to co, nagrywamy?
Już mamy dużo materiału.
Okej. Chodźcie, wam pokażę.
Ja nagrywam teraz. To jest mój tata, pomachaj. Okej. Tutaj jest oczko.
Musisz te drzewka wyciąć stąd, bo tu za dużo liści zniknąć.
Tutaj jak widać.
To mnie drażni.
Co?
Ta konstrukcja. A nie drzewka. Drzewka muszą być, bo gadałem z gościem i mówił, że oczko nie może być za długo w słońcu, wiesz? Bo
Są rośliny, trzciny, lilie to te.
Już tata, koniec nagrywania.